Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Judi, witam was w kolejnym, drugim już materiale z walki z elitarną czwórką. Jak pamiętacie, w poprzednim materiale bez jakichś tam większych problemów pokonaliśmy Malwę, czyli użytkowniczkę Pokemonów typu ognistego. No mówię, Slayer padł, ale miał pecha, bo Talonflame dysponuje niezłym atakiem, jeszcze użył Flare Blitza, naprawdę potężnego ciosu, który zresztą też posiadamy, więc było, dużo działo się, dużo. No ale cóż, trzeba wyzwać kogoś więcej. Nie wiem, gdzie będzie przejście do czempiona, czy to będzie to główne przejście tutaj, o, to tam będzie czempion, tak mi się wydaje. No ale skoro poszliśmy do tych drzwi, no to chodźmy według wskazówek zegara i wejdźmy sobie tym razem do drzwi tych tutaj. Flood Chamber. Co tu będą za Pokemony? No zaprezentuj. Zaprezentujcie. Jak to wszystko będzie wyglądać? No pokażcie. Tak. Co tu się dzieje? Ło, co jest? To niebezpieczna sala. Kogoś można uciąć. Wow, woda. Czyżby wodne Pokemony? No kurde, no chyba tak. Dobra, słuchajcie, Slayer ostatnio się nie wykazał. No nie oszukujmy się. Miał coś zrobić, no nie wyszło, no nie pykło. To może skoro to wygląda na wodną salę, to dajmy Slayera. Przynajmniej tak wygląda, raczej na pewno jest. No witam, witam. Kim jesteś? Jesteś facetem. Tak? No odwróć się. Nie mogę powiedzieć, o co chodzi. O co chodzi? Ty tam, młody człowieku, mam do ciebie pytanie. Aha, czy walki Pokémon można nazwać jakimś rodzajem sztuki? Uważam, że tak. Jak najbardziej, dokładnie. No widzisz, gotowanie jest typem sztuki. Aha, które znika tak długo, jak do momentu, aż nie zostanie ukończone. Z walkami Pokémon jest tak samo. Wspomnienia słodkiej wygranej, które są już właśnie na końcu tej walki. <laughs> Dobra, widzę, że mamy artysta nam się trafił. To dawaj, jak się nazywasz? Kim jesteś? Judi versus SIEBOLD. Wow, wygląda na groźnego przeciwnika. Nie wiem, jak wy uważacie, moim zdaniem naprawdę wygląda na groźnego, takiego, co wie, na czym stoi. Klawicer. Kurde, zawsze zapominam o drugim podtypie. On ma jakiś tam drugi podtyp. Ja przecież tego Pokemona trenowałem w Dark Rising 2, a zawsze zapominam, czy on ma podtyp, czy nie ma. Dobra, ale on jest wolny, to na pewno kojarzę, że on za szybki to on chyba nie był.
Wow, przeżył. Serio? Ale jeszcze paraliż, ale pech. Jest jeszcze sparaliżowany kompletnie. Ja czuję, że on teraz będzie pewnie używał czegoś na styl full restoru, więc dawaj jeszcze raz Thunder... Właśnie. To było do przewidzenia. Ale w ogóle to, że zostało mu tak mało życia, to było ciekawe. Ale jeżeli Slayer wygra tę walkę, to prawdopodobnie wbije 65 level. I teraz już było tak mocny ten atak był, że załatwił. No, powiem szczerze, że spodziewałem się więcej po tobie. Ale przynajmniej w twoim pierwszym Pokemonie. No ale no dobra, zobaczymy. Może jakiś szybki, mocny będzie. Ojej, ojej, oj, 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 współczuję, stary. Na początku rzucił pokaz piątej geny. Obniża atak, a obniżaj sobie. Gyarados, pamiętajcie, dostaje 4 razy super efektywnie. On nie ma opcji, żeby przeżył. Jedyne, co mogłoby go ratować, to jakiś Focus Sash, który nie pozwala załatwić Pokemona na jednego hita. I no Gyarados, sorry, to było zbyt proste. Barbaracle. Nie mamy roślinnego ciosu, bo to jest Pokemon, jeżeli się nie... A nie, zaraz, on miał typ... Mi się zawsze kojarzy, że on jest chyba kamienny, ale on jest walczący chyba. No to możemy mieć problem tym razem, jakby nas walnął z jakiegoś potężnego walczącego ciosu, no ale przede wszystkim musi przeżyć. Wow, gościu. Cross Chop, czyli jednak jest super efektywny na mnie atak. I znowu Slayer odpada. Slayer, jak widać, Pokemon do bicia na tej lidze. No dobra, w takim razie wystawmy Burrito. Na razie są jeszcze Pokemony, które w ogóle nie występowały na tej lidze, jak na przykład Janek w ogóle nie mógł się pokazać, ale nie tylko. Talonflame również. Psychic. Dawaj, Full Restore, o ty skubańcu. No ale mówię, ja często myliłem jego typy, ale on ma chyba walczący, jak się nie mylę, więc nie muszę wcale Thunderbolta. A nie, nie ma, czy on ma jednak kamienny chyba? Kurde, mi się coś myli z tym Pokemonem. Serio, jakoś nie umiem nigdy ogarnąć za dobrze typów tego Poka. Zawsze mi się jakoś myli, no i przeżył. I ma X-Scissor, o cholera. No to teraz to mnie zaskoczył. Teraz to mnie zaskoczyłeś, gościu, no ale przynajmniej leżysz. No z tym X-Scissorem to było zaskoczenie. Dość spore. Serio, zawsze mylą mi się. Możecie napisać w komentarzach typ tego Pokemona, bo ja po prostu zawsze mam z tym problem. Może dzięki wam zapamiętam. Starmie. Kurde. Starmie będzie szybsza, no ale cóż, może jakimś cudem użyje słabego ataku albo nie trafi, zobaczymy. A jednak, co? Serio? Jesteśmy szybsi od Starmie? Ta Starmie jest jakaś żałosna. Starmie jest mega szybka normalnie, no surf to nas może zniszczyć. Ale to, że... O, i tak słabe to było. Czyli ten Barbaracle był Pokemonem z szóstej geny. Tak to miała Pokemona, wiecie, Klawicera, który był z geny piątej. No i dwa Pokemony z pierwszej generacji, czyli Starmie i Gyarados. Okej. Jeżeli trzeba coś szybko zrobić, to wysyłamy oczywiście Vanquisha, czyli naszego sprintera tutaj. Dawaj. I prosimy o Acrobatics kończący tę bitwę.
Najlepiej. Brawo, Talonflame. Brawo. O to chodziło. 2,5 około expa. Świetnie. Siebold, wyglądałeś na groźnego, ale ostatecznie szybko padłeś. Aha, powinien wykasować sobie z pamięci wspomnienie o tej walce. No, to już nie jest sztuka. A za niego tylko 13 tysięcy. Ej, wtedy dostaliśmy 26. Który z moich Pokemonów chyba trzyma amulet coin i zapomniałem już który. Nie wiem, chyba trzyma. No ale zobaczymy. Tak. Aha, czyli jeszcze dwie walki, tak nam mówi. Dwie walki i champion. Będzie się działo. Na pewno będzie się działo, ponieważ champion to zawsze jest najsilniejsza osoba w grze. No zobaczymy, jak sobie będziemy radzić. Na razie tą wschodnią część tego pałacu rozwaliliśmy. I ognistą, i wodną. Ciekawe połączenie, że wschodnia ściana właśnie łączy te dwa połączenia ludzi z elitarnej czwórki. Ale ja jeszcze sobie zadaję pytanie, co tam będzie po lewej? Jakie tam będą Pokemony? Jakiego głównie typu? No i jakimi Pokemonami będzie dysponować champion? Czy to będą Pokemony jednorodnego typu? Tak jak na przykład Lance, który dysponował Pokemonami smoczymi, albo Steven, który dysponował Pokemonami właśnie stalowymi, albo Cynthia, też smocze. Ale przecież też byli czempioni, którzy dysponowali różnymi Pokemonami, nie mającymi jednego wspólnego typu. Nie mam pojęcia, jak to będzie, ale na pewno będzie ciekawie. Tak więc słuchajcie, jeżeli dzisiejszy materiał Wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapy w górę, nie zapomnijcie skomentować i zasubskrybować ten kanał. A my widzimy się już wkrótce, już pojutrze, ponieważ wtedy właśnie stoczymy dwie walki tu w zachodniej części tego wielkiego, wspaniałego pałacu. Ale to tyle na dzisiaj. Tak więc ja się z Wami serdecznie żegnam. Cześć i czołem i do kolejnego. Cześć!